Jednym z najpotężniejszych motywatorów zakupowych, które decydują o tym, że wydam budżet, którego nawet nie mam, że dopłacę do jakiejś opcji, której nie zamierzałem kupić, że po prostu wydam więcej, to jest lęk. Jeśli jako handlowiec potrafisz sprawić, że klient się zaczyna bać tego, co, czego może mu zabraknąć, no to to jest połowa drogo, drogi do sukcesu. Jeżeli klient się boi, że czegoś mu zabraknie w przyszłości, to dzisiaj dopłaca. Jeżeli się boi, że coś mu się zepsuje, rozwali, no to dopłaca. I teraz nie jest to nic złego. Chodzi o to, że jeżeli handlujesz czymś, co jest droższe od pozostałych opcji, no to masz obowiązek wykazać, w czym to jest lepsze. A wykazując, w czym to jest lepsze, musisz pokazać, czego klient nie straci, przed czym go uchronię. Pokazując, przed czym go uchronię, no to de facto sprawiasz, że on zaczyna się bać właśnie tych pozostałych rzeczy. To się robi poprzez incepcję, się robi poprzez to, że przez odpowiednią strukturę prezentacji oferty, wykazując, w czym nasz produkt jest lepszy, muszę mu wykazać naszemu klientowi, czego nie straci, przed czym go uchronię.